Dobra, moi drodzy, bo muszę wam część kolejną pokazać, jak używam to narzędzie. Nie jest ono do końca takie proste, ale da się z niego dosyć fajnie korzystać. Muszę dodać na scenę naszego mesza. Może lepiej bym w trybie edycji od razu dodał, bo się da. Bo na przykład muszę z tymi dwoma poligonami wam pokazać, jak łączę te poligony. Bo w poprzednim tutorialu coś miałem problem, bo można łączyć je za pomocą tego narzędzia na dwa sposoby. Kursor do zaznaczonego na przykład muszę dać, aby było idealnie, aby działało to narzędzie bez najmniejszych problemów. I już wytłumaczę, jak się z tego korzysta. Na przykład używamy opcji inicjalizuj, a nazwę sobie to loft. Teraz usuwamy to z tego i wybieramy ten nasz kształt. Nasze punkty zaznaczę. Lasso select. Następnie wybieramy sobie add stroke. Aha, ja to sprawdzę, bo muszę przejść od razu do zakładki tej. Ach, źle to zrobiłem, ale dobra. 3D kursor. O, działa. Także to byłoby pierwsza część tego. I życzę wam miłego dnia. Chociaż chciałem dokończyć wideo, ale moja matka przyszła i muszę na razie przerwać. Zapraszam do części czwartej potem.